Hej wszystkim! Z tej strony Kate i troszeczkę pozmieniałam naszym dzieciakom pokoje, żeby zrobić je bardziej nastoletnie, ale przez to uszczuplił się nieco nasz budżet, więc trochę nas nie stać, żeby zrobić sobie jakieś super święta, ale trudno. Bo ten odcinek zapewne będzie dość krótki, zrobię w nim tylko święta, z tego względu, że mamy grudzień i powiem wam, jestem tak zajęta innymi rzeczami, że po prostu ciężko będzie z tymi Simsami w grudniu. Ale zapraszam Was bardzo serdecznie na Vlogmas na DisneyLady. <laughs> Tam codziennie są jakieś materiały, a tutaj no staram się, ale szczerze mówiąc, patrząc na to, że kolejne niedziele wypadają 24 i 31 grudnia, to nie wiem, jak będzie z dziedzictwem w grudniu. Zobaczymy. Tak czy inaczej, zróbmy im dzisiaj te święta, ale najpierw jeszcze oczywiście chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na G2A, czyli do partnera kanału, gdzie możecie kupić tańsze gierki i zawsze jest to jakaś opcja, żeby zrobić taki na ostatnią chwilę świąteczny prezent, więc polecam, zachęcam, żeby sobie tam zajrzeć, link macie w opisie, a może jakaś fajna, tania gierka wpadnie Wam w oko, więc no, zapraszam. A my lećmy szybko z tymi świętami. I mam wrażenie, że bardzo się w tym początku powtarzałam, ale nic nie poradzę, że w życiu mamy święta i w Simsach mamy święta, po prostu święta, święta i jeszcze raz święta. No, ale tak jak mówię, ja wiem, że już tydzień temu nie było dziedzictwa i szczerze mówiąc, no nie wiem, jak będzie w tych kolejnych tygodniach, z tego względu, że tak niefortunnie w takie ważne dni wypadają te niedziele, a jeszcze mi się będzie tutaj szykować ta przeprowadzka, więc no... Postaram się, jak tylko dam radę, to odcinki oczywiście będą, ale nie obiecuję, nie wiem, zobaczymy. O! Empatia czy odpowiedzialność? Empatia, bo odpowiedzialność to tam akurat chodząc do szkoły sobie wbijesz. No, już się nie kwalifikuję, ale to zaraz naprawimy. No, więc Bradley'owi postanowiłam dać do pokoju konsolę. A niech ma co tam, więc dam mu najtańszy telewizor, dam mu konsolę, dam mu to kanapę, a Lee za to dałam szachy, bo jakoś tak z Pocahontas, znaczy z Mulan mi się szachy kojarzą, między innymi, bo była ankieta i w ankiecie Lia absolutnie po prostu zmiażdżyła Bradley'a i mnie strasznie bawi to, jak wszyscy mieli taką wspólną reakcję na Lię w momencie, kiedy ona miała urodziny i była w tej takiej wersji jeszcze niezmienionej przeze mnie, nieprzebranej, bez makijażu, to wszyscy stwierdzili, nie, ona jest brzydka, niech Bradley zostaje, nie Mulan, a potem ją przebrałam i pomalowałam i wszyscy nagle mieli takie, a nie, no faktycznie ładna jest, nie? Ja po prostu jak ją zobaczyłam jeszcze taką nieprzebraną i wiedziałam, że na pewno zmienię jej brwi i ubiorę ją jakoś normalnie, to ja już widziałam, że ona naprawdę jest fajna, nie? I że będzie bardzo obiecująca i w makijażu wszyscy się w niej zakochali, więc wow, jestem z siebie dumna, że ja zrobiłam jakiejś simce taki makijaż, że tak się zmieniła dzięki temu.
Ale tak, ona no na 90 chyba 4% będzie naszą Mulan, patrząc na to, jakie tam miała wyniki w ankiecie. Tak też czuję, że mniej więcej tak ich postrzegam. Szczególnie, że jeśli ona zostanie Mulan, to Bradley'a tutaj będziemy pchać w stronę tego, żeby on został Jimbo z Pocahontas. Z Planety Skarbów, więc fajnie się to zapowiada. Więc najprawdopodobniej nasz Bradley zostanie astronautą, kosmonautą. Nigdy nie pamiętam, czym to się różni, ale w Simsach jest chyba astronauta. I pójdzie w kierunku tego łupieżcy kosmosu czy coś tam. I faktycznie zrobimy mu taką fabułę z Planety Skarbów ala. A nasza Lia najprawdopodobniej zostanie Mulan i pójdzie pracować w policji. Tak myślę, że w takim kierunku te dzieciaki popchniemy, ale tak jak mówię, no dzisiaj raczej zrobimy tylko i wyłącznie zimową fiestę i tyle, bo naprawdę mam tyle innych rzeczy na głowie, że po prostu nie mam czasu nagrywać dłuższych odcinków na ten moment, ale bardzo chcę, żebyście dostawali od mnie cokolwiek, <laughs> chociaż w zeszłym tygodniu już mi się to nie udało. Tylko problem jest taki, że w związku z tym, że zmieniłam dzieciakom te pokoje, to zostało nam 200 simoleonów, więc nawet nas na tym etapie nie stać, żeby kupić jakąś choinkę albo jakiekolwiek inne ozdoby do mieszkania, więc nie wiem, może... Mam dzisiaj straszny problem z imionami. Izabela zrobi jakieś bukiety i zarobi nam na tyle, żebyśmy zrobili jakieś sensowne święta. Zobaczymy. No, ale... Siemanko! Strasznie długi to był wstęp! <laughs> Ale dawno mnie tutaj nie było i po prostu muszę wrócić do tego dziedzictwowego trybu. A jakie on miał cechy? Zadufany w sobie geniusz. No jakoś super to mi to do Jimbo nie pasuje, ale dajcie znać w komentarzach koniecznie, jaka cecha pasowałaby wam do niego jako trzecia, taka żeby właśnie w stylu Jimbo była, żeby chociaż trochę go w tym kierunku popchnąć. Co on tu ma w ogóle? Pomysłowość, wypełnienie aspiracji kreatywnego geniusza. Okej, jest pomysłowy i ma wysoką samoocenę. I własne podwórko. To się chyba zepsuło? On chyba nie powinien tego mieć. Bo ma swojski z aspiracji. To też ma z aspiracji? Okej, nieważne, ale dawajcie znać, co by wam do niego pasowało. No bo Lia na pewno będzie musiała być aktywna, więc będzie śmiałym, aktywnym zapaleńcem. W sumie okej, może być. Całkiem, całkiem powiedzmy, że mi to pasuje. Ale się angażuję. Fajnie, że mu dam tą konsolę. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek w tej grze z tego korzystałam. Więc a niech ma w pokoju.
Oj, proszę bardzo. Zimowa fiesta. Dziwne, że wpadło mi to z takim opóźnieniem, bo jest 6:30? A dopiero teraz przyszedł mi komunikat, ale okej. Halo. <laughs> Kamero, nie psuj się. I ile to można odchwaszczać? Wspaniale. Chodź, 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 pielęgnuj ogród. Ale dawno chwastów nie mieliśmy, ale super. Z tym ogrodem nie ma nic do roboty, więc jak coś jest, to się bardzo cieszę, nie? Super by było, jakby nam się udało kupić choinkę. Tylko raczej nas na nią nie stać. Nie wiem, ile kosztuje choinka, ale... No chyba, że my mamy choinkę. Ale wątpię, to jest bardzo mało prawdopodobne. Ej, stać nas! Omega, ale choinka jest tania! Myślałam, że to jest droższe. W ogóle sprzedałam też krzesełko dla dzieci, bo raczej nie będę z niego korzystać, a... O! Ale śliczne! O Boże! Ale nie no, choinka, choinka. Możemy mieć tak albo taką zwykłą, albo tą taką nasraną. Ja rok w rok miałam tą w poprzednim domu, ale w sumie możemy mieć tutaj taką zwykłą, prostą choinkę. Bo oni chyba nawet mogą ją ubrać, nie? A tej nawet nie mogę sprawdzić, bo mnie na nią nie stać. Ej, ta jest spoko. Podoba mi się. Tylko nie wiem, gdzie ją wstawić. <laughs> Nie jestem do końca przekonana, czy nie będzie im tu za ciasno i czy w ogóle będą w stanie tędy chodzić, ale jest ich 5 w domu, więc w zasadzie nie potrzebują 6 krzeseł, chociaż nie mogliby zaprosić Irenkę na święta, ale nieważne. Mam nadzieję, że ta choinka tutaj będzie ok. Więc w zasadzie, dzieciaczki moje, moglibyście przyjść ozdobić choinkę. <gasps> Uuu, chodźcie, chodźcie. No piękna choinka, naprawdę. I większość osób ma już spełnione w ogóle dwie rzeczy, więc fajnie, fajnie. Pocahontas nie obchodzi świąt najwidoczniej. <laughs> Halo! Czemu to się zepsuło w ogóle? Czemu Cordelia i Pocahontas tego nie mają? <laughs> Ale głupie. Okej, nie mam pytań.
Now, Jabba.
W ogóle świetnie działa ubieranie choinki w tej grze, że oni dosłownie rzucają w tę choinkę bombkami, nie? Dokładnie tak <laughs> wygląda ubieranie choinki. No tak, głodna jesteś. Wspaniale, ubraliście choinki, ty idziesz zjeść. Czy z tą choinką jeszcze można coś zrobić? No i ślicznie. Fajniejsza jest ta choinka, bo ją można ubrać, a tamtej już ubranej się nie da ubrać, bo jest już ubrana. Umieść stertę prezentów pod choinką, tak. To tak za darmo można? Mieć prezenty pod choinką? Jeśli tak, to super. Znaczy niby umieściła stertę prezentów, a sterty prezentów nie ma?
Ale okej. Okej, to jest sterta prezentów pod choinką na nasz budżet. <laughs> Bardzo ładna, prawda? I może to będą pierwsze święta w tej rodzinie od pokoleń, gdzie na święta zjemy faktycznie kolację wieczorem, a nie śniadanie albo kolację na śniadanie. <laughs>
Oh, oh, oh.
Czy nie wiem, czy oni będą mieć udane święto, czy nieudane święto, czy oni to mają, tylko im się to nie wyświetla? Nie mam pojęcia, no ale nie ma. Ma Izabela, ma Bradley, ma Lia, a Cordelia z Pocahontas po prostu nie mają tego.
Osa.
No, a Izabeli w ogóle poznikały rzeczy. Coś się zepsuło, mam takie podejrzenia, powiem wam. O! 5,5 tysiąca ponad, wspaniale. No to mamy już pieniądze. Okej. A w ogóle, bo przyszła jakaś poczta. Mamy jakieś rachunki do zapłacenia może? No niby 8,5 tysiąca, ale to chyba jeszcze nie. Weź pocztę. Co tam było w tej skrzynce? Mamy kulę, mamy jakąś książkę nową. Mamy jakieś nasiona. Pff, nie mam pojęcia. Coś tam dostaliśmy, ale za co? To nie wiem. Nieważne. W ogóle patrzcie, jaką mamy piękną zimę w Simsach. Przynajmniej oni mają białe święta. Bo u nas, patrząc na to, że śnieg był i już go nie ma, to pewnie nie będzie białych świąt. I wreszcie to drzewo ma w miarę sens. Trochę się przebija tego zielonego, ale nieważne. Wreszcie jest w kolorze otoczenia. <laughs> Super. Miej 10 nastoletnich przyjaciół? Oh boy, to chyba musimy pójść nimi do szkoły. <laughs> Jak już tylko święta miną. Weź udział w wyzwaniu T-Pose.
Aviam Evene.
Opublikuj coś na towarzyskim króliczku 5 razy. To w sumie możemy zrobić od razu. O, dzień dobry. Na pewno Irenkę. Moglibyśmy też dodać tych nastolatków, których poznaliśmy, kiedy byliśmy dziećmi. O nie! Odili jest już... Jezus Maria, czemu ci ludzie są tacy straszni? Ale totalnie możemy pododawać naszych dalszych znajomych. Brata też ewentualnie możemy dodać. Okej. Wspaniale.
Zoe.
Tylko że opublikowanie czegoś chyba wchodzi w grę tylko wtedy, kiedy coś się naprawdę ważnego wydarzyło. Ale mam nadzieję, że będziemy mieć jakąś okazję w najbliższym czasie.
No ale nie on totalnie, żeby robić tą aspirację, musimy iść do szkoły.
Gane.
A nim odrób lekcję 5 razy, to jeszcze tylko raz i weź udział w zajęciach pozaszkolnych. No to musimy nimi chodzić do szkoły. Okej. No teraz są święta, ale od następnego odcinka po prostu <laughs> zaczniemy to robić. No dobrze. Czyli teraz skupiamy się przede wszystkim na tym. Ten se poszedł spać w domku na drzewie. Okej. Okay. A! Nie, dziękuję. Nie chcę, ja mam pracę. Bardzo fajną. Jeszcze tu w ogóle do aspiracji potrzebuję 3 poziomy. Ludzie, proszę was. Nie chcę zmieniać pracy. Ale logikę musi zdobywać. Ty jesteś jakoś super zmęczony? No jakoś super, to nie. Wiesz co, ja myślę, że mógłbyś przyjść tutaj na górę, popatrzeć sobie teleskopem, obserwować niebo. Bo logika jest ci potrzebna do pracy. O, ta Cordelia tymczasem! Tyle rzeczy musi ogarniać. Wiesz co, mogłabyś się skupić na tej charyzmie może? O, Pocahontas dostał awans. O Jezu, on teraz dostał pieniądze za to? Ej, super, okej. O, to już mamy 8. poziom kariery. Ej, zabawne, że on w tym momencie, dokładnie w tym momencie wbił ten 7. poziom logiki, którego potrzebował, żeby zdobyć awans i od razu dzwonił do niego z pracy. Gratuluję, masz awans. <laughs> Tak instantnie. Boże, skąd oni nie wiedzieli? Inwigilują nas. Przerażające. Co dostaliśmy? Nowy strój. Okej. No dobrze. Fajnie. A to chyba się tak złożyło, że on akurat zdobył to i skończyło im się ta godzina, gdzie powinni być w pracy, ale mają wolne. Ale i tak zabawnie wyszło. Okej, no to teraz jest ci potrzebny 8. poziom logiki. A jesteś zmęczony strasznie. Kurde, ja chcę, żeby oni tą kolację zjedli świąteczną. Niech do nas przyjdzie babcio Mróz. Ech. <laughs> Tak, wstawiłam mu kanapę do pokoju po to, żeby na niej spał, nie? I to masz tak randomowo na środku. Więc w zasadzie to... O, no! Mam nowy dodatek. Znaczy no, akcesoria. O, nie chcę to leży gdzieś tu. Raczej już nie będzie z tego korzystał. Ale dobrze by było, żeby nie miał nasrane tak wszystkiego w jednym miejscu, a zaraz obok pusto, nie? Więc niech będzie. No i teraz wszyscy drzemają. <laughs> Godzina 19, ale nie możemy iść spać. Jeszcze musimy się trzymać na nogach, bo święta, kolację musimy razem zjeść. Koniecznie. Lol. Czy ty zostawiłaś kolację w piekarniku i poszłaś do łazienki, żeby stwierdzić, o mój Boże, ona się myje. No dobra, ale czy ty możesz... Dom spalisz! Guys! Czy wy możecie być odpowiedzialnymi dorosłymi? Dziękuję.
Ojej, dobra. To w takim wypadku wszyscy mogą wstać i przyjść, zjeść kolację świąteczną razem. Zawołaj na wystawny posiłek. Zapraszam, zapraszam. Jeszcze jakbyście wszyscy tak razem przy stole usiedli i zjedli, to w ogóle byłoby super, ale nie, oczywiście, że połowa osób będzie jadła na stojąco. Weźcie! Usiądź i rozmawiaj tutaj. Ty mogłabyś usiąść tutaj. O, no, prawie. Dobra, to ty, Irenko, usiądź. Czy Irenko? Izabela, usiądź tu. Usiądźcie razem i zjedzcie. Nie, wracaj! Bradley, Bradley, nie, chodź tu. Oj, guys, usiądź tu. Izabelo! Poprosiłam o coś dwa razy. O, babcia Mróz, co? Gdzie? Co? Izabelo? Halo? Fajnie, idzie babcia Mróz. Już dostałam spoiler niestety. Fajnie by było, gdyby to tak działało, że wszyscy tak siadają faktycznie razem przy stole i jedzą. Ale niestety. Dostaniemy prezenty?
Yes.
Jeb, z babcią Mróz, wspaniale. Poproś o prezent.
Oh.
Tak, mam nadzieję, że... A kto nie zjadł? Przypuszczam, że Cordelia.
Yibsy.
Nie no, ktoś nie zjadł.
Falabalom.
A wszyscy pojedzeni. No dobra, to nieważne. Dostanę prezent? Proszę.
Zaryuzi
Ojeju, dziękuję! Ale super! Co dostałaś? Duża kupa. Aha. Fajnie, że dostała prezent. Szkoda, że taki beznadziejny. Dostałaś kupę? Ale beznadzieja. A prezenty się chyba zaliczają tylko wtedy, jak się komuś da prezent? Więc nie wiem, może daj Irence prezent? Wręcz prezent. Kiedy jest zima? Książka dla dzieci. Czy ja o czymś nie wiem? Czy Irenka będzie mi dziecko? Maybe. Przygotujmy się na to.
Yips.
O! Skamieniały potwór morski. Dostał go w prezencie, ale da go w prezencie Izabeli.
Oh, oh.
Ups, ja nie wiedziałam, że on go dostał teraz i dam Izabeli, żeby go dał.
Prezu.
Oj, tam nieważne. Nikt nie musi wiedzieć.
Soul.
Dzień dobry, dzień dobry. Mogę dostać prezent?
Prezu.
Jej, prezent!
Uh-huh.
Ale się ciasno zrobiło. Wszyscy muszą dostać prezent od babcia Mroza. O nie, ty też dostałeś kupę? Co dostałeś? Dowiem się? Prezent nie zawierał dosłownie niczego poza smutkiem i kłamstwami. Babcia Mróz nas nie lubi, mam takie podejrzenia. Bo tak naprawdę to tylko Bradley dostał fajny prezent, ale chyba mu się nie spodobał, bo od razu go oddał Izabeli. O mój Boże. Co dostałaś? O, przynajmniej jej się podoba, super. Wydajny PC. Dostała komputer?
Okej, fajnie. Jak Izabela już, kurde. A komputer dostałeś. Dzień dobry, babciu Mrozia. A ja też dostanę jakiś fajny prezent? Babciu? Tak, chyba tak to się odmienia. No to jeszcze tylko ty nie dostałaś. To poproś o prezent.
Obutofu.
Co? Ten jej wygarnął tutaj dzieciństwo czy coś? Jezu. Ale no, wydajny PC jest super. I jeszcze tylko Izabela. Co dostaniesz?
Uh-huh.
Aha. Ogier z leśnych opowieści. Ke? Co dostała? A! Rzeźbę drewnianą. Czyli tylko Izabela jest lubiana przez babcię Mroza w takim <laughs> wypadku. Bo tylko ona dostała naprawdę fajny prezent. Ale to jest smutne, bo Pocahontas nie dostał dosłownie niczego. O nie. Masakra, wyobrażacie sobie dostać prezent, który jest pustym pudełkiem? To już chyba wolałabym dostać kupę. <laughs> Przynajmniej nada się na nawóz czy coś tam. A nic? To jest po prostu nic. Smutne. O! A Izabela da Bradley'owi w prezencie? Wait for it. Mapę skarbów! <laughs> Lia z Irenką? Tak, mogą być kawalarzami. Ej, mapę skarbów dla Bradley'a? Przyszłego Jimbo? Perfekcyjne! Mam nadzieję, że ci się spodoba. Musi cię to zainspirować na resztę twojego życia.
Kumiao.
Tak? Super? O, podoba mu się. Fajnie, fajnie. Dobra, dobra. Okej. To Izabela ma wszystko spełnione. Super. Bradley nie ma tylko tej kolacji, ale on to po prostu ignoruje. Ona tak samo. Co oni ignorują jedzenie? Ciekawe. A u Pocahontas i u Cornelii się nie dowiem, bo im się to nie wyświetla. Ale super udane święto! Wspaniale. Fantastycznie wręcz.
Yabanoo.
Jej, święta! Hurra! No to naprawdę bardzo, bardzo udane święto wszyscy mieli. Aż jestem pod wrażeniem, jak bardzo fajnie udane święto wszyscy mieli. Nie spodziewałabym się. Zwykle mi to nie wychodzi aż tak dobrze. Nawet Irenka wpadła tak po prostu na święta. Fajnie. Fajny był dzień. Taki dość spokojny, ale sympatycznie. Podoba mi się. No, naprawdę udane, naprawdę udane, naprawdę udane. Nie, oni naprawdę po prostu nie obchodzili tego święta dzisiaj, bo nie dostali nawet żadnego komunikatu, czy było udane, czy nie. Okej, jakby spoko. Ale kurde, żałuję, że wcześniej nie używałam tej choinki, bo ona jest naprawdę fajna, że jest taka interaktywna i można ją ubierać i to też im tam daje nastrój świąteczny, bo w zasadzie to nie mieliśmy żadnych innych ozdób, tylko tą choinkę.
A i tak było fajnie. Dobrze. No i to by było tyle na dziś, choć przypuszczam, że odcinek wyjdzie naprawdę króciutki, ale no tak jak mówiłam, tylko święta i tyle nam na dziś wystarczy. I tak się bardzo cieszę, że te święta nam się tak zbiegły czasowo z naszymi świętami. Naprawdę to jest bardzo bliziutko. Fajnie. No ale tak jak mówię, już chyba ostrzegałam nawet początkiem grudnia, że może to tak teraz z tymi odcinkami wyglądać, że będą króciutkie. <laughs> Ale już nie będę się 15 raz tłumaczyć. Tylko jakby przyjęliśmy do wiadomości, jest super, odcinki i tak fajne, super, super, dziękuję, dziękuję. No, <laughs> tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję moim przekochanym wspierającym za wspieranie tego kanału, no i do następnego. Pa, pa!